Obecnie klawiatury gamingowe nie wyglądają tak jak te sprzed lat, czyli po prostu wyglądały jak zwykłe klawiatury do korzystania z komputera, do tak zwanej, jak to mówiliśmy rodzicom, nauki. Nie było też oczywiście podświetlenia, jedynie lampki to były te, które sygnalizowały, że na przykład caps lock jest włączony, czy też numlock. Te takie bardziej multimedialne miały przyciski dostosowane oczywiście do przeglądarki internetowej, do internetu, albo też do korzystania z programów, z multimediów, czyli muzyka, filmy, startowanie, pauzowanie, przewijanie. I pamiętam, że jak grałem dużo w gry, to oczywiście te klawiatury potrafiłem bardzo szybko zajechać. Dodatkowo, jak zwykły, normalny człowiek, jadałem i piłem przy komputerze, więc bardzo często jedzenie czy też jakieś napoje lądowały, powodując po prostu zalanie klawiatury. Te klawiatury co chwilę były kupowane, a ich wartość na tamte czasy myślę, że od sztuki nie przekraczały jakichś piętnastu złotych. I po prostu takich klawiatur kupowałem po kilka na zapas. A posiadając ulubioną serię gier, chcielibyśmy w pełnej imersji w nią grać, e, no i nawet kupić coś, co może by nam dało przewagę nad innym graczem. I tutaj jakieś piętnaście, może dwadzieścia lat temu, szukając klawiatur, moglibyście się natknąć na klawiaturę o nazwie ZBoard. I była to klawiatura poniekąd uniwersalna, czyli do zwykłego korzystania, tradycyjnego korzystania z komputera, czyli pracy, ale także zabawy. I z myślą także o tym, że gracz, który będzie chciał na przykład pograć w konkretną grę, nie będzie musiał pod nią na przykład wymieniać klawiatury, tylko będzie mógł zrobić to dzięki pewnemu mechanizmowi, który został w tej klawiaturze zastosowany. Mianowicie klawiatura była tak naprawdę szkieletem z wymiennymi nakładkami. I jeżeli chcieliście pograć w jakąś grę, pod którą to nakładka wyszła, czyli na przykład pod StarCrafta albo pod Call of Duty, to sam trzpień tej klawiatury, ten core, ta skorupa zostawała, a tylko się kupowało nakładkę. I chcąc nagrać materiał, bo wydaje się to naprawdę fenomenalne, że są specjalne serie nakładek na klawiaturę i do ulubionej gry możecie to nakładać, przeglądałem eBaya, ale na eBayu, jak sami widzicie, oferty są naprawdę niezbyt ciekawe dla nas, dla Polaka, bo w przeliczeniu na złotówki to taka klawiatura razem z wysyłką i z tam wszystkim cłem i ubezpieczeniem wychodzi po kilkaset złotych za używaną klawiaturę, która to w sumie często ma jakieś usterki, była używana albo wiele lat nie działała i nie wiadomo, w jakim stanie nam przypłynie. Często na przykład sama klawiatura jest wystawiana za sto pięćdziesiąt dolarów, a prawie stówę kosztuje wysyłka na przykład z U S A. No i tutaj bym nie nagrał tego materiału, gdyby nie pomoc jednego z widzów. I klawiatura Shift, czyli od SteelSeries, następca ZBoarda, miała być przede wszystkim kompatybilna z tym, co wyszło na ZBoardzie, czyli z tymi wstawkami, ale już była dostosowana pod nowsze komputery, czyli miała wyjścia U S B, a nie P S dwa i nawet w formie takiego przedłużacza wejście na trzy i pół jacka, bo można było te rzeczy wpiąć tutaj, a nie trzeba było kombinować i szukać miejsca w obudowie naszego komputera. I oczywiście jest to już bardziej nowoczesna wersja ZBoarda, jest to wersja już taka po prostu nawet wyglądająca na ówczesną, czyli mnóstwo dodatkowych przycisków, e, mnóstwo też bajerów takich związanych właśnie z multimediami. Co prawda nie miała jeszcze tutaj podświetlania, już nie była taką jeszcze R G B taką jak teraz, Ale co ją łączyło z poprzednikiem? Czyli oprócz tego, że w podstawowej wersji była zwykłą klawiaturą, która niczym się nie różniła od takiej biurowej, zwykłej, uniwersalnej, miała ten oto przycisk i on zmieniał naprawdę wszystko. Tak wyglądają nakładki. I jak sami widzicie, skąd nazwa Z się wzięła, to właśnie ze sposobu składania się takiej nakładki w literkę Z. To właśnie w ten sposób, moi drodzy, prawdopodobnie wymyślili sposób przenoszenia, składowania oraz, no, można powiedzieć, takiego mechanizmu, żeby ona mniej zajmowała. I teraz taka klawiatura kosztowała najwięcej, no bo tutaj mamy całą klawiaturę, natomiast tutaj mamy same przyciski. I to nie było wbrew pozorom drogie. Teraz, po latach, możemy takie oto nakładki gamingowe zakupić już na przykład do gier jak World of Warcraft, jak StarCraft, jak Spellforce albo na przykład Call of Duty za cenę kilkudziesięciu złotych i to nawet na polskich aukcjach i w polskim internecie. Nie musimy tego sprowadzać z zagranicy. Sposób zakładania był bardzo prosty. Taką oto nakładkę braliśmy w ten sposób. Praktycznie można to było zrobić bardzo szybko. Wyciągamy, składamy. I tak się składa, że moja ulubiona gra wszechczasów, czyli Call of Duty dwa, strzelanka drugowojenna, miała na ZBoardzie swoją właśnie nakładkę. To jest właśnie oficjalna, oryginalna i jeszcze nieużywana nigdy przez nikogo Call of Duty dwa nakładka na klawiatury ZBoard. Ja ją kupiłem, słuchajcie, za dwadzieścia pięć złotych, bo leżała gdzieś na magazynie, ale co ciekawe, wszystko jest po angielsku. Natomiast gdy ta klawiatura, moi drodzy, przyszła do mnie, to okazało się, że... I mamy tutaj po niemiecku, czyli zamiast skakać mamy Sprung, albo na przykład zamiast granatów mamy granatę i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to gratka na pewno dla osób, które i tak uwielbiają w serię Call of Duty. U góry mamy oryginalną nakładkę. Jak widzicie, w tym miejscu, gdzie jest łączenie, całkowicie to zmienia swój wygląd. Te przyciski wylatują, nagle pojawia nam się tutaj po prostu tu, gdzie na wsadzie byśmy chodzili, strzałki i to dosyć duże. Te podstawowe, czyli skręcanie w lewo, prawo, przód, tył, to mamy jeszcze dodatkowo jakieś wychylania. To, co odpowiedzialne jest oczywiście za Q i E, bo właśnie to było w Call of Duty kiedyś i jeszcze w kilku innych strzelankach, teraz już się tego nie używa, bo faktycznie nie ma takiej mechaniki. Ale jeszcze mamy mnóstwo innych bajerów. Tutaj mamy F-y, ale także przyciski na tej lewej stronie, których używamy często, czyli skradanie, bieganie, jakieś granaty, zmiana broni, skakanie. Po niemiecku musielibyśmy wszystko tutaj przetłumaczyć, ale mam nadzieję, że będzie można to z poziomu komputera też poustawiać. Trafię albo nie trafię.
Odpalimy sobie Call of Duty dwa, żeby zobaczyć, jak działa to w dedykowanej dla tej klawiatury grze. Natomiast warto powiedzieć, że teraz to, co widzicie na ekranie, ten screenshot, to jest zdjęcie klawiatury właśnie ZBoard uniwersalnej do grania, czyli klawiatura ZBoard miała w swojej podstawowej wersji tak jakby dwie nakładki. Jedna to była podstawowa, taka jak zwykła klawiatura, czyli tylko literki, cyferki i tak dalej, alfabet. Natomiast druga była dla graczy i wtedy mieliście uniwersalną gamingową klawiaturę z tymi właśnie wyszczególnionymi przyciskami, tak jak tutaj, z jakimiś akcji przyciskami. I można było sobie to dodatkowym oprogramowaniem dostosować albo pobrać gotowy profil. Wiecie, ktoś stworzył, czy to twórcy, czy jacyś inni ludzie stworzyli konfig, że pod tymi przyciskami są odpowiednie rzeczy, na przykład do Quake'a, i sobie to ściągaliście w formie takiego pliku konfiguracyjnego. Przede wszystkim chodzenie sprawdzimy. Czy chodzenie do tyłu, do przodu, lewo, prawo działa tak jak należy. Zobaczmy. Do przodu działa, do tyłu działa, lewo też, prawo też. Teraz te dwa przyciski do wychylania, lewo, prawo, lewo, ok, i prawo. Faktycznie działa tak jak powinno działać, czyli wychylanie działa. Spring, czyli nic innego jak skok. Zgadza się. Ta druga część także. Nie, moi drodzy, tutaj mamy skradanie się, a raczej czołganie. Tu jest składanie, tu jest skradanie. Dobra, co to znaczy, moi drodzy, hinlegen? Czy to jest leżenie? Dokładnie tak, czyli hinlegen, czołganie. Schnellchat, szybki czat, żeby coś napisać. Pokaż Schnellchat. Eee, nie widzę. Może pod bindy to jest. Ducken, po niemiecku, moi drodzy, ducken, czyli no, ty, ducken. Mamo, co tu się stało się? Czyli, moi drodzy, ducken to nic innego jak kucanie. Przykucnięcie, a tutaj się wstaje. I to się wszystko zgadza. Voice chat. No, jak naciśniemy voice, to po prostu odpala nam się menu. Tutaj właśnie szybkich komend. Konsola, to wiemy. Punkty. Co to punkty? A, punkty, tabela punktów. To się zgadza. Punkty. Nachld. Nachld? A, przeładowanie. No tak. Na X P ku odpalam i w wersji jeden zero normalnie działają serwery i ludzie tutaj grają, a jeżeli nie grają, to są już zaprogramowane także po latach boty i po prostu serwery zawsze są pełne nawet z botami. Więc jak macie multiplayera Koda dwa, to nadal można grać. Mało tego, w Koda jeden nawet grają, co całkiem niedawno udowodniłem, bo dużo moich streamów właśnie było z Koda jeden. Niemiecki weźmiemy, żeby był klimacik.
Także niemieckie se weźmiemy. Musimy się przeprogramować, bo mamy te przyciski po prostu dalej od siebie. Normalnie to na klawiaturze mamy te przyciski dolegające jeden przy drugim, a tutaj nagle mamy je naprawdę daleko od siebie, co powoduje, że musimy zapomnieć całkowicie starego układu, starej mapy klawiatury i musimy dostosować się teraz do tej nowej. No jeżeli oczywiście planujemy z nią być na dłużej, a nie tylko przez chwilę. Ale jak widzicie, no coś tam się udaje, kogoś tam możemy, tylko na przykład, o, teraz nie umiałem znaleźć, gdzie tu się przeładowywuje. Granat. Czekaj, granaty. Nie, to, to nie jest granat. Tu jest granat. Oho, dobra. Mam tylko jeden. Sprawdźmy, czy tu... Dobra. Sprawdźmy, gdzie tutaj są ludzie. Prze- zmieniliśmy broń, ok, to jest F. I... Oj, ale mnie ściągnął. To wychylanie też jest całkiem spoko, tylko też za duże są przyciski pod to wychylanie. To naprawdę Q i E tutaj w tym wypadku strasznie, strasznie duże są. Granatę. Dobra, gdzie się, gdzie się czołga? Tu się gdzieś czołga, nie? Halo. Tu, a, to jest bash! Dobra, ty, co ja tam poklikałem? Czekaj. Kurde, escape. Nie! Co? Czekaj, gdzie się konsolę usuwa? O, tu. Dobra. <laughs> O kurde, tragedia. Dobra, zmieniliśmy broń, czyli w podobnym miejscu. Okej. No, powiem wam, że kurde, nie jest łatwo, nie? Z, z basza kogoś. A, nie dało się. Na pewno to nie jest polecane dla e-sportowców, totalnie, ponieważ jak się nauczycie na tym grać, to żadna inna klawiatura nie będzie wam dawała możliwości grania, bo będziecie musieli się na nowo uczyć po prostu zwykłej klawiatury. Ta klawiatura powoduje, że możecie grać tylko na tej klawiaturze w ten sposób. Inaczej te przyciski są ułożone, mają inne wielkości niż na przykład klawisze, które byśmy tutaj mieli, przez co po prostu musimy dostosować się pod tą lewą rękę całkowicie od nowa. Zapomnieć to, co nauczyliśmy się i to, co nasza pamięć ma w głowie, jeśli chodzi o ułożenie ręki na wsadzie i te wszystkie przyciski jak przeładowywanie, skakanie, skradanie się i tak dalej. To prawda tutaj jest, ale to jest innego kształtu, jest oddalone od siebie i bardzo często nie dotykają się te przyciski, przez co po prostu mamy je osobno. Ktoś by powiedział, przez to, że są one osobno, to są łatwiejsze do wykrycia. No niby tak, ale z drugiej strony czasami mamy to na tyle, słuchajcie, blisko, że na pamięć oczywiście wszystko wciskamy, a nagle tutaj się okazuje, że czegoś nie ma i nasz palec szuka po prostu tego wystającego przycisku. Na pewno świetne było to, że po skończonym graniu i po wyłączeniu komputera mogliśmy po prostu sobie wyłączyć, moi drodzy, ten tryb gamingowy i mogliśmy sobie taką klawiaturę po prostu odpiąć, schować ją tak złożoną do opakowania czy też do szafki, a na przykład tą rozłożyć i mieć normalną klawiaturę po prostu na przyszłość do odpalenia internetu, czy też tak zwanej nauki.
Jeżeli chcielibyście więcej materiałów, nie tylko o klawiaturach oczywiście, tylko mówimy o różnych gadżetach retro, nostalgicznych, takich, które miały być na przykład przyszłością, a okazały się tymczasową zajawką i czymś, co na dłuższą metę nie wypaliło, piszcie w komentarzu, zostawcie łapkę, subskrypcję, a będzie więcej materiałów. Jeżeli macie nawet propozycje albo coś podobnego, to też zostawcie mi znać. Ja postaram się przeczytać. I tyle, moi drodzy. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych materiałach. Życzę Wam miłego grania i zachęcam także do powrotu do nostalgicznych gier retro. A jak chcecie pograć i jeszcze zaoszczędzić, bo w wakacje są promocje nawet do pięćdziesięciu procent przeceny na drugi produkt, to możecie na G dwa A kropka com wejść, czyli do sponsora tego materiału, jak i mojego kanału i kupić sobie gierkę w formie cyfrowego klucza. Miłego grania, cześć!